Jak niedawno informowaliśmy, w Dzierżoniowie dwóch młodych mieszkańców miasta dokonało co najmniej 50 włamań. Zostali oni zatrzymani i najbliższe 3 miesiące spędzą w areszcie. Długo nie musieliśmy czekać na doniesienia odnośnie kolejnych włamywaczy.
No, w 1:30 dostałem telefon od ochrony, że było włamanie do lombardu. No oczywiście ubrałem się, od razu tutaj przyjechałem. Na miejscu była policja, ochrona.
Dzisiejszej nocy o godzinie 1:43 oficer dyżurny Komisariatu Policji w Bielawie został telefonicznie zawiadomiony o włamaniu właśnie do punktu lombardu przy ulicy Wolności. Na miejsce zdarzenia niezwłocznie udali się policjanci, którzy w wyniku podjętych czynności ustalili, że na tą chwilę nieustalony sprawca po wyważeniu rolety wybił następnie szybę w drzwiach wejściowych, dostał się do środka. Na miejscu zdarzenia pracował również technik kryminalistyki, który zabezpieczył ślady kryminalistyczne. Był użyty również pies tropiący. W tej chwili trwają czynności mające na celu dokładne ustalenie, co zostało skradzione. Ustalamy również sprawców, sprawdzamy różnego rodzaju tropy.
Szybka reakcja ochrony, jak również policji, mogła odstraszyć złodziei.
Kiedy przyjechałem na miejscu, było już kilku policjantów, był pies tropiący, policja znalazła jakiś trop, ale też nie chcę się wypowiadać jeszcze na ten temat.
W rozmowie z właścicielem lombardu ustaliliśmy, że włamywacze polowali na złoto. Jednak ich łupem padły mniej wartościowe przedmioty, takie jak gry na konsole czy zegarki. Straty są jednak spore, szyby i rolety antywłamaniowe to wydatek rzędu kilku tysięcy złotych. Oficer prasowy policji zdradził nam, jak przed podobnymi zdarzeniami powinni zabezpieczać się właściciele sklepów.
Wszystkie sklepy starają się w jakiś sposób zabezpieczać. To robi się szyby antywłamaniowe, robi się rolety właśnie, są służby ochrony, alarmy różnego rodzaju. No czasami wiadomo, że może się to okazać niewystarczające, ale tych włamań w porównaniu z ubiegłymi latami jest coraz mniej. Skuteczne są również różnego rodzaju kraty zabezpieczające, oczywiście zazwyczaj, że w miejscach oświetlonych. Policja również ze swojej strony w miejscach, gdzie najczęściej dochodzi do kradzieży, do włamań, do rozboi, tam jest dyslokowana służba, tam jest więcej radiowozów, tam jest więcej policjantów.
W ostatnim czasie często słyszymy o podobnych zdarzeniach. Statystyki policyjne mówią jednak, że rok 2013 był bezpieczniejszy od 2012.